Hej, cześć kochani, witajcie u Eli na kanale. Mam nadzieję, że u Was wszystko jest w porządku. Przychodzę do Was z rozkładem, czy jej jemu zależy. Karta wyboru i macie do wyboru cztery opcje. Mag, głupiec, królowa monet czy król kielichów. Kochani, decydujcie się na jedną z opcji. Ja już będę tasowała kartę do tematu, czy jemu, jej zależy. Biorę z każdej talii po jednej karcie do każdego. Karty, karty były wcześniej oczywiście potasowane, e, przygotowane, ale tutaj na wizji chcę dla Was jeszcze raz położyć, potasować, żeby to była jasność, że tu nic nie jest układane nigdy na moim kanale. Także tutaj przy Was, czy jej, jemu zależy. Czy jej, jemu zależy. I Wy, kochani, decydujcie się. Um, możecie się sugerować, kierować czymkolwiek chcecie. Czy na przykład, jak myślicie o tej osobie, najbardziej kogo wam, wam przypomina ona, czy takiego kuglarza, czy osobę, która coś rozpoczyna, czy taką osobę twardą stąpającą po ziemi, czy raczej taką kochliwą. Nie sugerujcie się może, kochani, płcią, ponieważ tutaj jest jakby nie było trzech mężczyzn, jedna kobieta, po prostu tak ogólnie. Kogo wam ta osoba przypomina, czy raczej głupca? O, no, może nie zabrzmiało miło, <laughs> ale się sami lepiej może zdecydujcie, bo ja zaraz powiem, to będę potem żałować tego, co powiedziałam. Dobra, kochani. Jeszcze karta tarota. Zobaczymy, kochani, czy tej osobie zależy na was. Na was, mm, na tym, aby z wami być, coś stworzyć, coś zacząć, cokolwiek wam potrzebny jest na ten moment, cokolwiek, o czymkolwiek myślicie, cokolwiek byście chcieli od tej osoby, to niech to będzie takie pytanie, tak jak jest w początku, tak? Czy tej osobie zależy i potem sobie tam dokropko, dokropkujcie swój temat dalej. Zobaczmy, kochani, czy jej zależy. I teraz zobaczymy dla Was, tak jakby na przykład ktoś zapyta, czy zależy na byciu ze mną, czy zależy na wspólnym szczęściu. Taki temat miłosny, ale początek, czy zależy. I kochani, to jest ten moment, żebyście powi- powinniście się zdecydować, ponieważ ja już będę maga pod... Ops, to była karta. Będę podnosiła maga. I kochani, spauzujcie, jeżeli potrzebujecie więcej czasu. Ja po prostu podniosę te karty i zobaczymy, czy tej osobie zależy. Moi piękni. <clears throat> Tutaj powiem Wam, że <clears throat> tu jest chęć przygody. Przepraszam, zaniósł mi głos. Tu jest chęć przygody, wspólnej przygody. Od razu odczuwam, że to jest wspólnej przygody. <clears throat> Ta osoba jest dojrzała do pewnej decyzji, jest dorosła na pewno. Jeżeli jest młoda, to jest wystarczająco dojrzała na swój wiek, aby coś zacząć. Jej intencje są czyste, kochani. Naprawdę, tu nie ma nic takiego, <clears throat> jakiegoś, jakiś machlojek, jakiegoś niegrzecznego. Jej intencje są naprawdę czyste. Ten czas, kiedy ona by chciała to zacząć z wami, te coś, co o czym myślicie, jest teraz. Nie za rok, nie za miesiąc, tylko teraz właśnie. Ona jest, te dwie karty dla mnie o tym mówią, kochani. Ona jest wystarczająco dojrzała i gotowa na to. Na to, co chcecie z nią osiągnąć, zacząć, kontynuować, cokolwiek, jaka jest wasza sytuacja. Ona jest dojrzała, czeka na was, patrzy w waszym kierunku. Ten czas jest teraz dla was, ten wspólny, tak? Jej intencje są czyste. Nie ma tu nic um, takiego grzesznego, tak? Nie kieruje się, nie wiadomo Bóg wie czym, tylko naprawdę z czystości serca, z poziomu serca chce czegoś. Ona po prostu, y, ta przygoda, która to jest przygoda życia, ponieważ ta karta jest y, optymistyczna, miła. Y, tutaj są ptaki, jest natura, to jest, y, to jest coś pięknego i dlatego tu nie ma nic takiego, że ona by chciała przygody, że to chodzi, wiecie, o jakieś sprawy łóżkowe tylko, bo gdyby ta karta była na przykład z innymi tu kartami, to można by było już w innym kierunku, ale tu są piękne karty. Tu jest karta czystości serca, ten kolor biały i ogólnie e, ten czas tutaj, to otwarcie drzwi, otwarcie właśnie widzicie jakby wyjście czy z jakiegoś związku, czy z czegokolwiek, ale już otwarcie tych drzwi, wejście w nowe, a te nowe prowadzi też fajny świat. Tu był fajny, ale tam też za tą bramą jest, jak widzicie, zielono. Tam jest jakiś, jakiś jelonek stoi. To jest ten czas, żeby przekroczyć te, te drzwi. Jeżeli wy się zastanawiacie, stoicie w tym progu teraz, czy wejść, czy nie wejść, to czy tej osobie zależy? Tak, tej osobie zależy na czymś wspólnym. Właśnie na wspólnej przygodzie życia, kochani. Tutaj w magu powiem, że zależy. Kochani, zależy. Teraz zobaczymy głupca. Mm, tu będę kładła, ok? Teraz głupca. Zobaczmy, czy tej osobie zależy. Czy tej osobie zależy na, na was.
O, tutaj potencjał jest na, na wszystko, na nowy początek. <laughs> Tylko wiecie co, to trzeba by było spojrzeć na to wszystko tak jakbyś byś miał, miała taki ogólny, te pictures, takie mm, wgląd do tej sytuacji, żeby tu nie było przypadkiem, ponieważ tutaj jest troszeczkę e, dużo, można powiedzieć, takiej energii seksualnej, co nie jest wcale złe, jest super, tylko właśnie to w zależności, co wy chcecie. Trzeba by było po prostu zwrócić uwagę w tej sytuacji tutaj w głupcu, e, że tu jest jakby najbardziej z jej strony chęć na nowy początek. To już, to już wiemy, tak? Nowy początek. Zaczynamy, tak? Potencjał na ten, wiecie, żeby to wszystko fajnie się rozegrało, żeby to jakoś działało, żebyśmy w ten początek weszli. Potencjał też jest. Jesteście gotowi oboje na coś, tam gdzie chcecie iść w tę przygodę swoją, tak? Życia. Tylko tu jest takie jakby troszeczkę, no nie, to nie jest ostrzeżenie, może taka rada, żebyście zwrócili uwagę na ten całokształt. Z powodu, że może, jeżeli byście byli, dajmy na to, w takiej początkowej relacji, to może niekoniecznie wskakujcie od razu do łóżka, może nie od tego zaczynajcie, ponieważ tak jak widzicie, tu jest taka karta dość gorąca. I to tak. Dlaczego ja mówię, że powinniście spojrzeć na to tak jakby z szerszym okiem, tak? Z tego powodu, że zależy jaka to jest osoba, czy wystarczająco dobrze znacie, i zależy jacy jesteście wy. Żebyście przypadkiem nie zaczęli tego nowego początku e, nie niewłaściwie, żeby ona was na przykład źle nie odebrała. To jest super nowy początek. Tylko pokierujcie się zgodnie z tym, co wy czujecie. A może na przykład ta osoba dawać mylne sygnały, na przykład chce was sprawdzić, taki test, tak? Stestować, jacy wy jesteście. Żebyście przypadkiem nie zrobili błędu w tym początku. Ponieważ ta osoba może na przykład krążyć koło was, pokazywać, dawać wam takie znaki, no nie wiem, wysłać nagie zdjęcia, że jej zależy na przykład tylko na seksie, tak? A tak naprawdę ona chce sprawdzić, jaką osobą wy jesteście. Czy jesteście łatwą osobą, czy, czy raczej nie. No i tu jest właśnie pies pogrzebany, że tak powiem, tak? Ponieważ jeżeli wy chcecie romansu, to super, ale jeżeli chcecie związku pięknego, opartego na szacunku, na miłości, to może nie jest tędy droga. Trzeba by było się lepiej poznać, nowy start jest jak najbardziej, potencjał też jest, ale spójrzcie w waszej sytuacji, kto wybrał głupca, właśnie jak to głupiec wchodzi z tym tobołkiem w nowe. Spójrzcie, czy na pewno dobrze wszystko zobaczyliście, czy wszystkie małe szczegóły. Przemyślcie jeszcze raz tę sytuację i tej osobie zależy, tylko każda sytuacja może być inna, dlatego nie będę mówiła w tym kierunku, ponieważ no nie, nie dwie osoby tylko słuchają, tak? To tak ogólnie. Wy sami spójrzcie na, na tą osobę, na siebie i jeszcze raz to przeanalizujcie, ok? Tutaj ja bym Wam tak radziła w karcie głupca. Jeszcze raz. Tej osobie zależy, bo jest nowy początek, tylko żebyście błędu nie popełnili.
E, Królowa monet. Co, czym zaskoczy nas? <laughs> Czym zaskoczy nas królowa monet? Śliskie te karty są. O, kochani, wy jesteście dla niej, wy jesteście dla niej czymś cudownym. Ja myślę, że tutaj może być jakaś taka niekoniecznie łatwa sytuacja. E, wiecie, dlaczego mi tak się wydaje? Może gdzieś się poznaliście w jakimś um, takim dużym gronie ludzi, albo przynajmniej gronie ludzi, ok? Ponieważ tu wygląda, że tu jest może więcej osób niż ta osoba lub niż wy. Tak mi się tu wydaje, że tu jest troszeczkę więcej ludzi jakby tu wchodzi w grę. To nie jest jakiś związek, wy nie jesteście z tą osobą w związku. I tu jest tak, ponieważ tu jest, tutaj na przykład, w tej karcie, tak? Chodzi o to, że może być na przykład, dam wam przykład. Pracujecie w jakimś gronie ludzi i na przykład, yy, Holender, <laughs> znaczy z tych przykładów, Ela, co ci jest? E, tak, wiecie co, nie wiem, ale omijmy to. Powiemy, powiem tak, jesteście w gronie ludzi, tak? I czy tej osobie zależy? Trzymajmy się tematu, nie odbiegajmy od tematu. Dlaczego jest ten chaos w głowie? Co ci ludzie mogą tutaj mówić na tym obrazku? Dlaczego oni coś pokazuje, a ta osoba idzie zupełnie w innym kierunku? Od razu jak Wam te rzeczy mówię, to Wy miejcie na uwadze nie tylko to, co ja paplam, ale Waszą sytuację, Waszą osobę, tak? Jest chaos w głowie. Z jakiego powodu? Czyżby te osoby tutaj dyskutowały o czymś, co niekoniecznie czy tobie, czy tej osobie odpowiada. Ona wybiera inną drogę. Ona patrzy tam, gdzie jest prawda. Jeżeli na przykład te osoby by coś mówiły e, takiego, ale pamiętajcie, że to chodzi o waszą jakby relację, o to, czy ktoś by się wtrącał, czy może być to z rodziny, cokolwiek, czy jakieś rady, ciocia rada, tak? Cokolwiek, tu ta osoba e, ma jakby, mm, zna swoją prawdę, wie, czego ona chce. Ona nie będzie słuchała na przykład mamy, ponieważ mama jej będzie doradzała, że zostaw tą dziewczynę, bo ona ma dziecko, znajdź sobie wolną, tak? Wasza osoba ma swój rozum. Ale ten chaos, te osoby z zewnątrz, czy to będzie z pracy, czy z rodziny, właśnie dlatego mówię, że jest więcej osób, te osoby wprowadzają w jej głowie w chaos. A dla Was, e, powiem, ta osoba jest e, bardzo dobra, ponieważ nie wiem, czy Wy zauważyliście, ale ona kieruje się tylko swoim, jakby swoją... Hmm, właśnie tak chciałabym to, żeby dobrze poczuć. Czym ona się kieruje swoim?
I tu jest też ta karta właśnie tutaj też takiej, um, kochani, ona się kieruje dobrem, tak, dobrem dla waszej dwójki. Czy ona y, jest bardzo zainteresowana wami? Czy jej zależy? Tu jest, kochani, w tej karcie, to jest karta czegoś pięknego. Y, dostrzegamy w naturze wszędzie pewne cechy, takie, które się kojarzą nam z miłością, tylko tutaj jest dla was oczywiście, nie tam o inne baby albo facetów. Nie, tu wasza dwójka tylko jest, tak? Ta osoba widzi w was coś pięknego, obojętnie jaka jest wasza sytuacja, obojętnie czy, czy cały świat jest przeciwko wam, macie na drodze tam mnóstwo, jak może powiedzieć, wrogów, którzy was chcą odsunąć od siebie. Ta osoba nawet zamknięta gdzieś, widziałaby nawet na, na ścianie, wyobrażała sobie leżąc, że ta mała dziurka to jest wasze oko w ścianie, ponieważ zwróćcie uwagę, tutaj jest ta natura. Tu jest z kwiatów ułożona kobieta. To jest coś pięknego, to jest takie wyobrażenie, dużo wyobraźni jest tej osobie o was. Ona po prostu wszędzie jakby was postrzegała, wszędzie was widziała, wszędzie was dostrzegała. Nawet gdziekolwiek się znajduje, to wasz obraz ma przed oczami. Tylko ten chaos skąd? Ten chaos wydaje mi się, że tu może wprowadzać właśnie yy, ktoś z waszych znajomych, z waszych przyjaciół lub z rodzin. Ktoś jakby stał na waszej drodze. Mimo to, to dla tej osoby zależy. Tylko yy, jak długo trzeba by było czekać, żeby ona poszła w tą drogę drugą, nie szła za tym tłumem i nie słuchała tych dobrych rad. Tutaj trzeba czasu, kochani, tutaj trzeba czasu. Ona musi jednak, ona już wybiera ten kierunek, tak? Tylko ona musi pozbyć się tego właśnie w głowie, tego takiego szumu. Tak jakby jeszcze te myśli negatywne tych ludzi mają wpływ na jej decyzję. Ale jej zależy, ponieważ zawsze jeżeli ktoś ma mętlik w głowie, to znaczy zależy. Najważniejsze, że myśli. A jak myśli, to już jest dobrze. Gorzej jak komuś jest bez różnicy. Tu trzeba czasu, ale jej zależy. Może jakoś, czy no, można cokolwiek by było zrobić, no wygląda tylko czekać w tej karcie, tak? Czekać. Tutaj ta kobieta czeka um, cierpliwie. Ja myślę, że poczekajcie, nie róbcie nic, nie odsuwajcie się do, od tej osoby, dajcie po prostu dla niej czas. Dajcie czas, ona jest silna. Ona będzie szła i stała zawsze po stronie prawdy. Jeżeli wy jesteście dobrą osobą, tak? I macie do niej jakieś uczucia, to ta osoba, nie bójcie się. Ona dostrzeże to i ona wybierze odpowiednią drogę dla was. A jeżeli wy jesteście złą osobą, to ona też wybierze dobrą drogę. No to wtedy może nie będziecie koniecznie wy. Ona będzie szła w stronę prawdy. Ona nie będzie patrzyła, kto tam dla niej coś mówi. Nie, ta osoba nie. Ona będzie szła w stronę prawdy. Ten chaos u niej przejdzie pewnego dnia. Tu troszeczkę trzeba czasu.
Okej. Król kielichów. By nas zaskoczył ten król kielichów, gdyby się okazało, że mu nie zależy. W końcu jest królem kielichów. Ja bym powiedziała, nie ma prawa mu nie zależeć. Dobra, kochani. Tutaj jest, no, pracujecie, patrzę nad tym, żeby się do siebie zbliżyć. Chcecie podjąć to ryzyko. I też właśnie widzę, że macie jakieś e, obiekcje, macie jakieś tutaj wyobrażenie sobie o waszym czymś wspólnym. Zwróćcie uwagę, to jest zabawne, ponieważ ta karta pracy i tutaj e, dosłownie też jakby pisa, e, pisanie jakiegoś biznesplanu co do tej relacji, tak? Punkt pierwszy, no nie, co ja powinnam zrobić, tam, tam, bla. I powiem Wam, że tu jest, zwróćcie uwagę, że coś niesamowitego, wszystko to się łączy, ponieważ pierwsze jest tak, zaczynamy, jesteśmy nowi w tym, tak? Podejmujemy ryzyko. Okej, otwieram się na tę osobę, podejmuję to ryzyko. Nieważne o co chodzi i co jest na przeszkodzie, co jest rzucone między nami, podejmuję to ryzyko, ryzyko idę w nowe, nawet gdyby to miał być skok ze skały. To jest pierwsze. No i teraz właśnie, już jak podjęliśmy to ryzyko, to musimy nad tym pracować, tak? A jeżeli ta osoba nad tym pracuje, żeby do Was się zbliżyć w jakiś sposób, no chyba, że to jest, mówiłam dosłownie o pracoholiku, który pracuje, no nie? Ale nie, no przecież umówiliśmy się, to chodzi tylko o miłość. To powiem Wam, że tutaj ona spisuje, ona się zastanawia, może nie dosłownie pisze, chociaż może też pisać jakiś pamiętnik, ale ona rozważa, ona rozważa, nie chce błędu popełnić, bo to by było kiepsko, gdyby w takim tutaj wieżowcu popełnić błąd, źle położyć, to jakby runęło, to tu mogło być nieszczęście. Ona to ryzyko podejmuje, ale też nie popełni żadnego błędu. Nie zrobi tak, że ktoś będzie cierpiał albo taka sytuacja wyjdzie niezręczna. To się nie obawiajcie, ona tu dobrze wszystko e, myśli nad tym. To wiadomo, tak jak przy budowaniu takiego budynku, to czasu troszeczkę może zająć. No nie jest też hop siup, też tu nie będzie szybko, a, ponieważ, y, ale jest dobrze. Plusy są takie, że widzi już y, te miejsce wasze, y, że jest gotowa, aby tam gdzieś pójść, widzi te horyzonty dla was, tak? Chce podjąć. Tu już taki coś się zaczęło, no nie? Ale tu trzeba pracy troszeczkę, um, cierpliwości na pewno, bo gdy się buduje coś, to jest potrzebna cierpliwość, dokładne wszystko, żeby nie popełnić jakiegoś błędu, bo tu mogłoby być nieszczęście, gdyby był błąd. Um, tu jest właśnie te, te ryzyko. Ryzyko jest fajne, ale żeby to była tylko pierwsza myśl, żeby tu nie bardzo ryzykować za daleko, bo zwróćcie uwagę, że ryzyko jakby nie za bardzo współgra z kartą pracy. No, te ryzyko, gdyby tu było ryzyko, to by mogło wiele osób zginąć. To nie może być tak. Tu są koniecznie te plany, co tutaj leżą, tak? No, niesamowite, że karta planów z, z tym budynkiem. E, kochani, fajne to jest. Tej osobie zależy, ale w jaki sposób ona to wszystko zrobi kroczek po kroczku. Też jej zależy. Zależy.
O, wiecie co? Teraz powiem Wam, oprócz Królowej Monet, która tak naprawdę pójdzie w, w stronę prawdy, a to właśnie zależy, gdzie ta <laughs> prawda jest, to jeszcze nie wiadomo, czy jej zależy, ale bardziej na prawdzie. To tu wszędzie zależy, tylko tu bardziej szybko, a tutaj też jest trzeba czasu. Ryzyko było, może to ryzyko z Waszych dwóch stron było, ale teraz przyszedł czas na powolne kroki. Wszystko zrobienie pomalutku, bo jeżeli tu było coś ukryte, no nie, przed kimś, może to jakiś był ukryty związek, to naprawdę to nie można tak, to trzeba szybko, pomalutku, pomalutku jakoś wszystko poukładać, żeby to miało ręce i nogi i wtedy zaczynać. Na, jak to się mówi, na świeżym, czystym gruncie, nowa kartka, ale bez żadnych takich rzeczy, że kogoś krzywdzimy, bo tu w tej karcie nie można nikogo krzywdzić, bo tu może zginąć du- dużo ludzi. Szczególnie jak mamy dzieci czy coś, tak? Kochani, zależy, zależy, ale pomału i zgodnie z planem. No to kochani, ja Wam życzę bardzo fajnego dnia i idę Wam wgrać ten filmik. Mam nadzieję, że u Was jest wszystko w porządku. Bardzo dziękuję za to, że do mnie przychodzicie i posłuchać zawsze muzyki, porozmawiać. Jutro będzie nowy filmik, także do zobaczenia wkrótce. Papaski! Pa!